O, żaba, co tu robisz?
Cześć, tu znowu Stefcio. Teraz powiem taką ciekawostkę dotyczącą elektryki, a konkretnie to podświetlania takiego elektronicznego licznika. To jest akurat wskaźnik temperatury wody cieczy chłodzącej. No i tutaj jest taki problem, że teraz wszystko fajnie podświetlanie działa.
Snake przyszał.
Uruchomię silnik, uwaga. I podświetlenie nam gaśnie. Czyli jak tutaj widać, problem jest, jak jest napięcie powyżej czternastu woltów, to wtedy kurczę, to podświetlenie nie działa. Wyłączę teraz prąd. Napięcie nam spadło do dwunastu, trzynastu. Jak jest powyżej, około dwunastu woltów, wtedy podświetlenie nam działa, nie? Taki głupi ten, że nie, nie wiem czemu. On ma dobre jak powyżej czternastu woltów, czyli jak jest ładowanie wszystko, to podświetlenie mu gaśnie. No i też nie wiedziałem, co z tym robić, zrobić, tak myślę, kombinowałem, kombinowałem różnymi opornikami. Opornik tutaj, że po prostu opornik mu troszkę zławi napięcie, to znowu za co głupieć, bo znowu opornik mu yy, za bardzo to napięcie zbił i też nie, nie, nie należało to jak, to jak należy. Dobra, teraz go może zgasimy.
Tu je wąż przyszał.
I ja wpadłem na taki pomysł.
Ja, Snake, jako fajną cićka.
No i ja wpadłem na taki pomysł, że zwykłe dwie diody prostownicze, bo na jednej jak to jak próbowałem, to jeszcze, bo diody mają to do siebie, zwykła dioda prostownicza ma to do siebie, że jedna y, zabiera około jednego wolta, tam niecały volt to napięcie wtedy spadnie. Przykładowo jak jest dziesięć woltów, a podłączymy te dziesięć woltów przez tą diodę, to już nie mamy dziesięć woltów, tylko dziewięć i pół, coś takiego. No i ja podłączyłem dwie diody po prostu yy, do kupy, czyli szeregowo. Bo jak jest równolegle, nie, ja szeregowo, bo szeregowo jest jeden za drugim, bo równolegle to by były dwie obok siebie, nie miałoby to sensu. A w tym wypadku połączyłem szeregowo, czyli jedna za, jedna za drugą. I wtedy podłączam to przez te diody i już nam podświetlenie działa. Zademonstruję znowu. Mamy tutaj licznik jest, a podświetlenia nie ma, nie? Podświetlenie się nie świeci, tylko tu mamy czterdzieści stopni, tak ma pokazywać. Teraz biorę to i robię to samo przez te dwie diody właśnie. Podłączam te dwie diody. Taki eksperymencik, jak widzimy fajnie, licznik nam się świeci teraz.
Mm.
I temperatura jest wskazywana tak jak ma, wszystko jest tak jak ma być. Fajnie się podświetla. I mogę dawać gazu, napięcie, widzimy, rośnie nawet napięcie, mamy ponad czternaście i podświetlenie dalej jest. I do, do, do kogoś, kto się trochę na elektryce zna, to, to taka ciekawostka ode mnie, że też nie jestem całkiem głupi z tego, troszeczkę się też na tym znam, troszeczkę. No i to taka, taka drobna ciekawostka, że już wszystko, już wszystko działa jak ma.
No widzisz.
No.
Nie jest taką głupią ta żaba.
I teraz potem zrobię te one do kupy.
Ludzie myślą, że my tam, nie wiem, opóźniony w rozwoju, czy co tam.
Fajnie do tego, patrz, do tego kabla już te one fajnie tak pozawiją, że nie będą za dużo miejsca zajmować.
<laughs>
Nie? I to po prostu wepna te dwie diody w ten kabel i będzie wszystko dobrze.
Żaba, zobacz, niektórzy myślą, że bo my na czterech laucemy, laucemy, czy jakieś tam nie gadamy całkiem po polsku, tak jak się nam leży, tak jak według nich się nam leży, to już, że my są opóźnieni w rozwoju, czy zespół Downa mamy, czy coś, nawet obrażają ludzi innych, co choroby, no.
No. Znaczy, to, to nie, nie można się naśmiewać z ludzi chorych psychicznie też, no bo taki, tak, tacy ludzie nie mogą nic za to, ale są na przykład, patrz, Einsteina mieli też za idioty, też go mieli nie, na pewno nie jedni z jego rówieśników za debila, nie?
Mm? No go ze szkoły nawet wyciepli.
To, broń Boże, nie porównuję ja się z, z jakimś Einsteinem czy kimś, czy kimś takim, yy, tylko że ja się trzymam tego, to, że inni nie robią tak jak ja, czy ja nie robię tak jak inni wszyscy, nie? To nie znaczy, że teraz gorszy czy głupszy.
Snake.
I to także te zasady się trzymać. Dobra, idę to lutować, no.
Snake chce być nakarmiony.
Kierownica tak jest fajnie na takim, na takim zaczasku, że fajnie idzie w koło się wyciągać, żeby ktoś nie myślał, że ekstra zdemontowała kierownica.
Cik, cik. Nie jaka ona fajna. <laughs>
Jest ona fajnie na takim, na takim zaczasku, jak to, jak to jest w rajdach.
A?
No. To jest, to jest taki troszkę pojazd rajdowy. Dobra, idę to lutować.
Uważaj na wymrza.
Wie, chyba sama się cofnie. I? No.
No to tak.
I tyle, nie?
Ja. Nie? Cićka. Wymrzyca. Pójdźcie nakarmia. Narka.